Tu na Ziemi jesteśmy ewolucyjnie przystosowani, w pewien sposób znieczuleni, że wszystkie obiekty przyciągane są przez nasz olbrzymi glob, prawdziwą kulę u nogi. Ale tak naprawdę grawitacja rozdaje karty w skali makro w kosmosie. Grawitacja, nasza szara eminencja, należy do czterech fundamentalnych oddziaływań we wszechświecie. Niektórzy nawet mówią żartobliwie, że fizyka jest prosta, ale nie jest łatwa. Oprócz grawitacji naszym życiem rządzą siły elektromagnetyczne, na przykład siła tarcia i dwie egzotyczne siły z otchłani mikroświata, siły tak zwane silne, strong forces i słabe, weak forces. Grawitacja, pamiętajmy, rozchodzi się z prędkością światła. To była wielka zmora już dla Newtona. Dlaczego Księżyc wie od razu, że przyciągany jest przez Ziemię? Gdyby Słońce wyparowało nagle, Ziemia krążyłaby wokół niego jeszcze przez osiem minut, zanim urwałaby się z tego lasso i pognała w otchłań kosmosu. Źródłem grawitacji jest masa. Jak mówią fizycy, ładunek masowy. Nie można się przed tą siłą w żaden sposób ekranować. Jest to siła determinująca rozwój całego wszechświata w skali makro. To właśnie dzięki grawitacji powstają wszystkie kosmiczne struktury. Tak, jakieś siedemset milionów lat po Wielkim Wybuchu powstały pierwsze gwiazdy, później galaktyki, struktury galaktyk, układy planetarne. Materia poddawana jest nieustępliwemu werdyktowi, aby nawzajem się przyciągać. W końcu, według powszechnie przyjętej ewolucji wszechświata, wygra grawitacja. Ale wróćmy na Ziemię. Powstaje elementarne pytanie, dlaczego tutaj ciała o tej samej masie spadają na Ziemię w różnym czasie? Powodem jest oczywiście opór powietrza. Przekonajmy się o tym w prostym eksperymencie próżniowym. Według apokryficznej legendy Galileusz zrzucił z krzywej wieży w Pizie dwie kule, muszkietową i drewnianą, prawdopodobnie niedzielny poranek, kiedy na dole nie było amerykańskich turystów, i stwierdził, że obie kule spadły tak samo szybko. Tym samym potwierdził, że wszystkie ciała spadają w polu grawitacyjnym z takim samym przyspieszeniem, bez względu na masę, zapach, kolor, strukturę. To, co mamy w tej tubie, to dwie, trzy malutkie kamyczki oraz piórko. W środku panuje quasi-próżnia. Opór powietrza można zaniedbać. Za chwilkę obrócę tą rurę A w środku małe kamyki i piórko spadną z takim samym przyspieszeniem. Ciekawostką jest, że takie doświadczenie przeprowadzili amerykańscy astronauci podczas misji Apollo piętnaście w roku siedemdziesiątym drugim. Na Księżycu, jak wiemy, nie ma atmosfery i geologiczny młotek spadł tak samo szybko jak piórko. Hammer and Feather Experiment. Zobaczcie, że ciężkie kamyki i piórko spadną praktycznie tak samo szybko. Nasza rura próżniowa jest niestety za mała, żeby zobaczyć to wyraźnie, że obiekty spadają tak samo szybko, ale gdybyście chcieli zobaczyć to na własne oczy w dużej skali, polecamy Wam film na YouTubie profesora Briana Coxa w Wielkiej Komorze Próżniowej. Nasza galaktyka, Droga Mleczna, według najnowszych doniesień składa się z około do czterystu miliardów gwiazd, a ponadto wypełniona jest gazem, pyłem i, co bardzo ważne, ciemną materią. W środku znajduje się czarna dziura Sagittarius A, a ze środka dysku galaktycznego rozchodzą się spirale materii. Jakie są rozmiary galaktyki? Paradoksalnie oddaje to płyta C D. Średnica dysku galaktycznego w przybliżeniu wynosi około stu tysięcy lat świetlnych, podczas gdy średnia grubość zaledwie około tysiąca, nieco większa w środku. Gdybyśmy założyli, że galaktyka ma około stu dwudziestu kilometrów średnicy, to Układ Słoneczny będzie miał dwa milimetry. Grawitacja rozdaje karty w kosmosie. Odległości astronomiczne są niewyobrażalnie duże. Jak duży na przykład jest Układ Słoneczny? Istnieje bardzo ciekawy model Lilipuci w skali jeden do stu milionów. Wyobraźmy sobie, że nasza Ziemia będzie pomarańczą. Umieszczę ją na stole. W skali jeden do stu milionów odległość do Księżyca, czyli około czterysta tysięcy kilometrów, odpowiada czterem metrom. W takiej odległości czterokrotnie mniejszy od Ziemi będzie nasz poczciwy Księżyc. Pojawia się pytanie, jak daleko w tej skali jest do Słońca. Otóż będzie ono w odległości półtora kilometra i będzie miało wielkość kamienicy czternasto-piętnastometrowej. Jeszcze jedno pytanie, jak daleko jest do rubieży Układu Słonecznego, powiedzmy do planety karłowatej Pluton, która już nie jest planetą. Pluton jest jeszcze mniejszy od Księżyca. Będzie to odległość około sześćdziesięciu kilometrów.
I wreszcie pytanie, które nokautuje skalą odległości. Jak daleko w tej skali będzie do najbliższej gwiazdy Alfa Centauri, Proxima Centauri, układ podwójny? Będzie to odległość jak stąd do Księżyca. Dlaczego widzimy tylko jedną stronę Księżyca? Otóż Księżyc obraca się wokół swojej osi synchronicznie z obrotem wokół Ziemi. Mówiąc inaczej, obrót osiowy Księżyca zajmuje dokładnie tyle samo czasu, co obrót orbitalny wokół Ziemi. Do takiej synchroniczności doszło w ciągu milionów lat ewolucji, oddziaływań grawitacyjnych pomiędzy Srebrnym Globem a naszą Ziemią. Obrót Ziemi powoduje, że wpływ Księżyca prowadzi do zjawiska pływów morskich. Szczególnie ciekawe są tak zwane pływy syzygijne, kiedy wpływ Księżyca łączy się z wpływem Słońca. Występuje to w przypadku nowiu i pełni, kiedy Księżyc i Słońce są na jednej linii. Pływy morskie występują dwukrotnie w ciągu doby. Wiąże się to z ruchem obrotowym Ziemi wokół swojej osi. Oczywiście warto też pamiętać, że pływy morskie dają nam możliwość wykorzystania energii kinetycznej olbrzymich mas wody. Elektrownie pływowe są bardzo rokujące. Poza tym dają nam stały, przewidywalny dopływ, ciągły dopływ energii w przeciwieństwie do energii wiatrowej czy nawet słonecznej. Kluczową rolę w grawitacji odgrywa ciemna materia. Nie jest to hasło ze Star Treka czy z Gwiezdnych Wojen. Według noblisty Ledermana ciemna materia to latające cegły w kosmosie. Nie wiemy, co się na nią składa. Jedno jest pewne, że w całym torcie masy energii we wszechświecie odpowiada za całe dwadzieścia pięć procent. Nasza materia barionowa, z której jesteśmy zbudowani, elektrony, protony, neutrony, to zaledwie niecałe pięć procent. siedemdziesiąt procent stanowi tak zwana ciemna energia, niegdyś stała kosmologiczna Einsteina. Ona odpowiada za przyspieszenie ekspansji wszechświata. Gdyby nie ciemna materia, co pokazała Vera Rubin, galaktyki spiralne rozpadłyby się w swoim ruchu wirowym. Gdyby nie gorset tajemniczych cząstek ciemnej materii, otaczający materię galaktyczną. A zatem jedyną metodą zdiagnozowania istnienia ciemnej materii jest oddziaływanie grawitacyjne. Istnieje kilka teorii, co się może składać na ciemną materię. Największe podejrzenie pada na tak zwane WIMPy, z języka angielskiego mięczaki, czyli Weakly Interacting Massive Particles, słabo oddziałujące masywne cząstki elementarne. To będzie wielkie wydarzenie, kiedy fizycy odkryją prawdziwy status ciemnej materii. Istnieje dobrze znana legenda, że Newton wpadł w przypływie błysku intuicji na swoją teorię powszechnego ciążenia, kiedy zauważył spadające jabłko z drzewa, będąc w swoim sadzie w Woolsthorpe, w swojej posiadłości pod Londynem, uciekając przed pandemią dżumy z Cambridge. Nagle w przypływie geniuszu zdał sobie sprawę, że ta sama siła, która powoduje, że jabłko spada, powoduje również, że Księżyc spada na Ziemię, nie mogąc spaść, ponieważ porusza się ruchem orbitalnym. Ten moment był przełomowy dla fizyki i całej nauki. W pewien sposób zrodził współczesną naukę. Ludzie zdali sobie sprawę, że takie same siły rządzą na Ziemi i w kosmosie. Isaac Newton, nie znając najgłębszej, prawdziwej przyczyny siły grawitacji, podaje jej wzór. Wzór na prawo powszechnego ciążenia. W przypadku układu Ziemi i Księżyca siła pomiędzy tymi dwoma sferycznymi obiektami wyraża się zależnością minus, znak świadczy o atrakcji, stała Newtona bądź Cavendisha, iloczyn masy Księżyca, iloczyn masy Ziemi przez kwadrat ściśle odległości pomiędzy tymi obiektami. Ponieważ jest to zapis wektorowy, musimy tutaj dodać wersor. Ta siła zgodnie z regułą akcji i reakcji jest taka sama na Księżyc od strony Ziemi i na Ziemię od strony Księżyca. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, której nie zawsze napisane jest w podręcznikach. Ten wzór jest prawdziwy tylko i wyłącznie dla obiektów sferycznych. Jak pokazał Isaac Newton, wymyślając zresztą do tego celu rachunek fluksji, rachunek różniczkowy i całkowy, Sferyczny, kulisty rozkład masy jest identyczny z punktową masą skupioną w środku. A zatem odległości, odległość R mierzona jest pomiędzy środkami. Jest jeszcze jedna ciekawa historia. Zapiszmy ten wzór liczbowo, skalarnie, bez wektorów. Siła grawitacji jest równa stałej Cavendisha iloczynowi masy Księżyca, masy Ziemi przez kwadrat odległości. Zapytajmy, no dobrze, a z jaką siłą grawitacji przyciągają się dwie masy o wartości jednego kilograma każda z odległości jednego metra? Sprawa jest prosta, ponieważ pod R wstawiamy jeden metr, pod masę kilogram, pod drugą masę kilogram i wartość tej siły będzie równa wartości stałej Cavendisha, która wynosi w przybliżeniu sześć przecinek sześćdziesiąt siedem razy dziesięć do minus jedenastej w stosownych jednostkach. Tu będziemy mieli newtony. Widać tu jak na dłoni, jak słaba jest siła grawitacji. Kilogramy masy w odległości metra przyciągają się z iście astronomicznie małą siłą. Pierwszym człowiekiem, któremu udało się ustalić kluczową stałą G, stałą grawitacji, był Lord Henry Cavendish pod koniec osiemnastego wieku. Newton nie wierzył, że uda się to zrobić w tle Ziemi. Lord Cavendish w tym celu zamurował pomieszczenia w swoim prywatnym domu w Londynie i wykorzystał tak zwaną wagę skręceń wielebnego Mitchella. Na nici kwarcowej znajdowały się na pręcie dwie masywne kule, do których Cavendish przybliżył mniejsze kule z dwóch stron. Te kule parami przyciągają się grawitacyjnie, w wyniku czego nić kwarcowa z prętem z kulami ulegnie bardzo małemu skręceniu. Jest to przykład pięknej mechatroniki. Do nici kwarcowej Cavendish przymocował zwierciadło. Kiedy ze źródła światła pada wiązka światła i odbija się, możemy na skali z podziałką zmierzyć wzmocnienie kąta obrotu.
Cavendish, zamurowując swoje pokoje w apartamentach londyńskich, zabezpieczył oczywiście przed wpływem turbulencji powietrza. Udało mu się tak bezczelną metodą zmierzyć stałą grawitacji z dokładnością imponującą, obowiązującą do roku dwutysięcznego. Ale najbardziej przewrotną rzeczą, która wynikła z pomiaru stałej Cavendisha, była słynna możliwość zmierzenia masy Ziemi. Tak naprawdę Lord Cavendish, niesamowity ekscentryk, został zapamiętany w encyklopediach jako człowiek, który pierwszy zważył Ziemię. Zobaczcie krótko, jak do tego dochodzi. Kiedy na powierzchni Ziemi rozważymy jakąś masę, to siła grawitacji będzie równa z jednej strony M G, a z drugiej strony formalnemu wzorowi na uniwersalne ciążenie, czyli masa obiektu, masa Ziemi przez promień Ziemi do kwadratu. Bierzemy tutaj promień Ziemi, ponieważ pamiętamy, że jest to sytuacja ciał, gdzie Ziemia jest sferą. Mierzymy odległość do środka Ziemi, pomiędzy bardzo małym ciałem do środka Ziemi, a więc odległość to jest promień Ziemi, sześć tysięcy około czterysta kilometrów. Kiedy podarujemy sobie masę tego obiektu, widzimy z tego równania, że masa Ziemi równa się stałej grawitacji, to znaczy stałej przyspieszenia ziemskiego, mówiąc ściśle, promieniowi Ziemi w kwadracie, co zmierzył w trzecim stuleciu przed naszą erą Eratostenes z niebywałą dokładnością, przez stałą Cavendisha. Prosty rachunek podaje nam masę Ziemi. Historia ludzkiego poznania, odkrycia przez Newtona prawa powszechnego ciążenia jest bardzo długa i wyboista. Zaczyna się gdzieś w starożytnej Grecji, mamy układ ptolemejski. Pierwszą osobą, która w epoce pre-nowożytnej, nowożytnej zmienia status quo, jest nasz rodak Mikołaj Kopernik, który zachowując jeszcze sfery niebieskie, które wydawały dźwięki, słyszał je sam Pitagoras, chociaż podobno cierpiał na szumy w uszach. Zachowując zatem sfery niebieskie, przenosi układ odniesienia.
Począwszy od Mikołaja Kopernika, to Słońce jest w centrum, a Ziemia krąży wokół niego. Kolejną osobą, która odegrała absolutnie kluczową rolę w dojściu do prawa powszechnego ciążenia, był duński szlachcic, arystokrata i naukowiec Tychon de Brahe, który jeszcze w epoce przedteleskopowej mierzył bardzo dokładnie położenia planet w Układzie Słonecznym. W młodości, ponieważ był zabijaką, w pojedynku stracił nos i medyk dorobił mu mosiężną protezę. Otóż ciekawostką jest, że Tycho de Brahe zdejmował tą protezę, kiedy przykładał twarz do swoich kwadrantów, ustalając dokładne położenie kątowe gwiazd i planet na niebie. Dokładność pomiarów dzięki Tychonowi Brahe wzrosła imponująco. Jest też rzeczą bardzo ciekawą, że urządził niebywale złożone obserwatorium astronomiczne sponsorowane przez duńskiego króla Fryderyka drugiego na wyspie Hven, między Danią a Szwecją. Było to najlepiej dotowane obserwatorium astronomiczne i być może w ogóle jednostka naukowa w historii. Tychon de Brahe w swoich słynnych tablicach rudolfińskich podaje między innymi bardzo precyzyjne położenia Marsa na swojej orbicie. Te dane, kluczowe dla dalszej historii prawa powszechnego ciążenia, na łożu śmierci Brahego zostały przekazane Johannesowi Keplerowi. Kepler, otrzymawszy od Tychona Brahe dokładne położenia Marsa, jako genialny matematyk rozpoczyna wytężoną pracę obliczenia trajektorii planet w Układzie Słonecznym, a kończy się to sformułowaniem słynnych trzech praw Keplera. Pierwsze, przypomnijmy, głosi tyle, że Słońce jest w fokusie, czyli w centrum. Drugie prawo o stałości prędkości kątowych mówi, że prędkości planet zmieniają się w zależności od odległości od Słońca, ale tak, że kawałki tortu, pola zakreślane przez planety są równe. Trzecie prawo, najbardziej skomplikowane, jego wyprowadzenie zajęło Keplerowi siedem lat. Mówi o relacji pomiędzy kwadratem okresu obiegu planety a sześcianem średniej odległości planety od Słońca. I dopiero z tego etapu, od praw Keplera, możemy przejść do Newtona. Kluczową ideą Keplera było to, że planety mają kształt eliptyczny, a już nie sferyczny.
Okrąg był idealny, począwszy od Greków. Zresztą Kepler próbował innych kształtów owalnych. Wygrała elipsa. Dopiero w tym momencie Isaac Newton zadaje sobie pytanie, jaka jest postać matematyczna siły przyciągania grawitacyjnego, żeby otrzymać prawo odwrotności kwadratów, to znaczy, że siła grawitacji pomiędzy, powiedzmy, Księżycem a Ziemią będzie proporcjonalna do iloczynu mas, a dokładnie odwrotnie proporcjonalna do kwadratu odległości. Okazuje się, że jedyną opcją, wyjściem w przypadku orbit eliptycznych w trzech wymiarach jest właśnie zależność z odwrotem kwadratu. I tak Newton ostatecznie formułuje swoje równanie. Jeszcze jednym tytanem nauki, którego wkład w rozwój postrzegania kosmosu przez ludzi jest absolutnie nieodzowny, jest Galileusz. Galileusz po raz pierwszy w historii ludzkości świadomie wykorzystał lunetę do obserwacji astronomicznych. Najpierw zauważa chropowatość Księżyca. Możnowładcy weneccy nie chcą popatrzeć, bojąc się zniszczyć swój idealny obraz. Odkrywa Galileusz fazy Wenus, odkrywa księżyce Jowisza. Tym samym potwierdza koncepcję Kopernika, że inne ciała mogą orbitować wokół centrum grawitacyjnego. Jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, mianowicie Galileusz zachował pewne bardzo konserwatywne poglądy. Nie mógł zrezygnować z tak zwanej bezwładności kołowej, że planety bez żadnej siły mogą krążyć po orbitach kołowych, a dodatkowo mówił też o inteligencjach anielskich, które nadają impet temu ruchowi. Galileusz umiera w roku, w którym rodzi się Newton. Długa i wyboista droga ludzkiego poznania do prawa powszechnego ciążenia jest zadziwiająca. Na przykład Kepler wierzył, że to siła magnetyczna przyciąga Ziemię do Księżyca. Kartezjusz wierzył w wiry eteru. Istniało kilka innych koncepcji. Osobą, która ostatecznie wyjaśniła prawdziwą naturę siły grawitacji, był Albert Einstein w ogólnej teorii względności. Albert Einstein w swojej monumentalnej teorii grawitacji z tysiąc dziewięćset piętnastego roku wyjaśnia prawdziwą naturę tej siły. Paradoksalnie tej siły nie ma. Powodem grawitacji jest zakrzywienie czasoprzestrzeni. Mówiąc słowami Archibalda Wheelera, masa mówi przestrzeni, jak ma się zakrzywiać, a przestrzeń mówi masie, jak ma się poruszać. A zatem Powodem poruszania się obiektów po trajektoriach, powiedzmy eliptycznych, jest odpowiednie zakrzywienie czasoprzestrzeni. Jest to efekt bardzo mały, ale mierzalny, potwierdzony przez Artura Eddingtona w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym. Wyobraźmy sobie powierzchnię gładkiego materaca. Kiedy puścimy na nim kulkę, będzie się poruszać ruchem jednostajnym. Oczywiście zatrzyma w wyniku tarcia. Kiedy na materac położymy masywną kulę metalową, pojawi się wgłębienie. Kiedy puścimy kuleczki, będą toczyć się wokół centrum, wokół zagłębienia. Przypomina to ruletkę w kasynie. Czy kuleczki są przyciągane przez centrum ruletki? Nie. Tak zakrzywiony jest tor. To jest najprostsza krzywa geodezyjna. Prosta w zakrzywionej przestrzeni nieeuklidesowej. Jak jeszcze raz zrozumieć tą szatańską ideę Einsteina o zakrzywieniu przestrzeni, a formalnie czasoprzestrzeni? Przykład z lejkiem grawitacyjnym. Moneta, która jest puszczona w taki lejek, zaczyna krążyć wokół centrum. Oczywiście nie jest przyciągana przez jego środek, ale porusza się po najprostszej możliwej linii w tak zakrzywionej przestrzeni. Podobnie jak pilot lecący z Warszawy do Nowego Jorku porusza się po najprostszej linii geodezyjnej nad Islandią. Konsekwencje ogólnej teorii względności są porażające. Bez niej, podobnie jak bez szczególnej teorii względności dotyczącej światła, nie można by używać G P S u, który jest przez nas tak namiętnie stosowany, chociażby w smartfonie. Ogólna teoria względności mówi, że w słabszym polu grawitacyjnym czas płynie nieco szybciej. Rzeczywiście satelity na wysokości dwudziestu do trzydziestu tysięcy kilometrów są w słabszym polu grawitacyjnym. Na każdą dobę ich zegary atomowe przyspieszają o około czterdzieści pięć mikrosekund, czterdzieści pięć milionowych części sekundy. Gdyby nie ta korekta, G P S byłby zupełnie niesprawny. Jest tam jeszcze drobna korekta dylatacji czasu, wynikła z dużej prędkości satelit, kilkunastu tysięcy kilometrów na godzinę, ale zasadniczą korektą jest korekta pola grawitacyjnego. A zatem podsumowując, nie włączajcie jeszcze przez chwilę. Nie ma czegoś takiego jak siła grawitacji. Jest to efekt geometryczny, jest to efekt zakrzywienia przestrzeni, formalnie czasoprzestrzeni. Ale w tym momencie wchodzimy już w inny wymiar rozważań.